Jak stworzyć swoją własną strefę chłodzenia w upalny dzień? Czy osobisty klimator jest rozwiązaniem gorącego problemu? Fale upałów stają się coraz częstsze i intensywniejsze w ostatnich latach, a to z powodu globalnego ocieplenia klimatu. Słupki rtęci idą w górę, żar leje się z nieba, w domu duszno, nie ma czym oddychać. Marzycie wtedy o stworzeniu swojej własnej strefy chłodzenia pobudzającej wasze zmysły? Ja marzę. Przetestujemy wspólnie jedno z rozwiązań. Odpowiem na pytanie, czy warto zapewnić sobie indywidualny komfort i zainwestować w swoją chłodną przestrzeń. Uwaga! Udowodniono, że wzrost temperatury w Twoim otoczeniu obniża Twoją efektywność o 10%. Nie wszyscy wiedzą, że dzięki odpowiedniej temperaturze lepiej śpisz, wygodniej pracujesz, a Twoje samopoczucie i wydajność jest na wysokim poziomie. Czy te małe, niepozorne urządzenia są w stanie poprawić nasz komfort w upalne dni? Sprawdźmy! Zeta White i Zeta Silver, oczywiście od marki Honeywell. Jedno urządzenie w dwóch designerskich oprawach. Przecież nasz nieodłączny kompan, którego zabieramy wszędzie ze sobą, musi dobrze wyglądać. To urządzenie, jak widzicie, jest niewielkich rozmiarów, dokładnie 20 na 22 na 21 cm. Waga zaledwie 3 kg. Jego towarzystwo na pewno nie będzie dla Was ciężarem. Co takiego klimator zawiera w sobie i na jakiej zasadzie chłodzi? Już wyjaśniam. Woda pobierana ze zbiornika przez pompę zwilża filtr celulozowy, przez który za pomocą wentylatora o wysokiej wydajności tłoczone jest równocześnie powietrze. Odparowująca z powierzchni filtra woda obniża jego temperaturę o kilka stopni, dzięki czemu otacza nas chłodna i świeża bryza, która dodatkowo nawilża naszą przestrzeń. Nie należy się spodziewać, że działanie chłodzące będzie tak samo silne jak klasycznego klimatyzatora wykorzystującego sprężone powietrze. Będzie na pewno bezpieczne dla zdrowia, bo ta metoda chłodzenia nie wysusza śluzówek, więc nie będzie problemu z oczami, bólem gardła czy zatok. Mieliście te dolegliwości przy dłuższym używaniu klimatyzacji? Ja niestety tak. A co w środku? Odłączany. Szczelny pojemnik na wodę, łatwy do napełnienia i wymiany. Pojemność 2,27 litra zapewnia nam 10 godzin pracy bez konieczności uzupełniania. To dość ważne, zwłaszcza podczas snu, kiedy chcemy postawić urządzenie na nocnym stoliku i cieszyć się spokojnym i głębokim snem. Wysokiej jakości filtr chłodzący o strukturze plastra miodu zatrzymuje więcej wody.
Specjalnie ustawione pod kątem otwory wentylacyjne i aerodynamiczna konstrukcja maksymalizują przepływ powietrza, szybciej chłodzi. Wysoko wydajna dmuchawa o 3-stopniowej regulacji prędkości zapewnia turbo przepływ powietrza. Pokażę Wam, patrzcie. Szybciej, jeszcze szybciej i najszybciej. I co? Poczuliście? Pewnie, że poczuliście. To nie koniec. Nasz mały kumpel posiada również port USB, dzięki któremu możecie naładować swój telefon. Taka funkcja powerbanka. Oprócz chłodzenia dodatkowo wentyluje i nawilża. W panelu możecie wybrać opcję, która w danej chwili jest Wam najbardziej potrzebna. Timer. Chyba jeszcze o tym nie wspominałem. Otóż timer automatycznego wyłączania i tryb uśpienia zapewniają chłód oraz oszczędność energii. Funkcja przydatna na pewno podczas snu. Gdzie go używać? Moja odpowiedź brzmi: wszędzie. W swoim własnym otoczeniu. Kiedy pracuję, może stać na moim biurku. Kiedy jestem w domu, gotuję, odpoczywam, czy bawię się z dziećmi, bo uwaga, chłodzenie tą metodą nie wpływa negatywnie na zdrowie naszych pociech. Po prostu zabierz go tam, gdzie potrzebujesz. Może być zawsze blisko Ciebie. Romantycznie się zrobiło, co? Poręczny, fajny sposób na stworzenie sobie za niewielkie pieniądze własnego, przyjemnego klimatu. Zakup klimatora ZETA to ekoinwestycja. Inwestycja w komfort i dobre samopoczucie, kiedy skwar i duszność nie odpuszczają. Wybór oczywiście należy do Ciebie. Linki do urządzeń znajdziecie w opisie do tego filmu.